Lekarze, zgadnij, z kim lekarze podpisywali umowę.
Afera, że na Śląsku handlowali, to w Łodzi było chyba, że z
W Łodzi to było.
Nie w Łodzi, tylko i Łódź, i
tymi,
Jak to w Łodzi było?
Śląska, tam cały teren był.
że jak to się nazywa te, co...
Pawulon.
Pawulon, tak. Tu Paweł, ratownik medyczny. <laughs>
On taki ratownik, jak ja chyba ksiądz.
A ty zawsze ty ksiądz.
Jak ty Krzysztof.
Wiesz,
Jak ty kierowca dzisiaj.
Mało nie zabiłeś tam dzisiaj.
Nie, poczekaj, Krzysiek, była afera w Łodzi, że mieli dogadane, że przyjeżdżało pogotowie i zamiast do szpitala wieź, to oni dawali tabletki i mieli umowę, że za każde zwłoki dostarczone do zakładu pogrzebowego.
przywoziło.
Do zakładu pogrzebowego. O, mieli umowę z zakładami pogrzebowymi.
A to nie wszystko z zakładem podpisali umowę.
No.
Jeszcze z kim podpisali.
A o handlu organami to ja nie słyszałem. Mów, Krzysiek.
A widzisz?
No. To o tym nie słyszałem.
Widzisz?
No.
To jak ty po szkole? Ja tylko po szkole mniejszy od ciebie.
To w szkole tego nie uczą, Krzysiek. Ty to musiałeś skądś inąd się dowiedzieć chyba.
A widzisz?
No.
U nas w Solidarności ci powiem, taka była szkoła, że o wszystkim ci musiało wiedzieć.
Tak.
Wiesz o tym? My ratowali ludzie, żeby nie handlowali organami.
Mhm. Mhm.
Sercem, płucą, nerkami, wątróbką i tak dalej. A do trumny co tylko szedł? Szkieletem.
A po co oni to robili? Sprzedawali to dalej? Co tam? Nie wiem, na przeszczepy czy o co?
Tak, dalej. Do Ameryki, do Francji, Holandii, Japonii, później Włoch.
A. No.
Cały świat kupywał nasze organy. Tam ludzie nie wiedzieli, jak leczyć, to ci powiem,
Może smażyli wątróbkę.
Wątróbkę?
a człowiek ma wątróbkę.
A kto wie, teraz w Chinach mówili, czy tam w Korei, że ludzi na organy sprzedają.
I wiesz,
Może i Krzysiek.
kupywali nasze organy.
Mhm. Ale nie takie kościelne organy, tylko od ludzi, te narządy.
Narządy.
No.
To się nazywają organy.
Mhm.
Żeby te elektryczne tylko kupywali, to bardzo dobrze było. Ludzie by żyli tamte.
No. Dla ludzi tak.
A tak już ich nie ma.
No.
I oni patrzyli, nie patrzyli, czy dziecko, czy taki jak ty, czy taki jak Paweł, czy jak ja, czy jak Wojtek. Trafił tylko do szpitala i ze szpitala nie wyszedł.
A podpisali lekarze.
No.
Tak.
Czyli trzymać się z daleka od szpitali niby trzeba.
Z trupiarzami.
No.
Wiecie co to trupiarze?
Tak. Zakłady pogrzebowe.
Tak.
No.
Później podpisali z milicjantami. Podpisali, czekaj, bo już mi w głowę też powychodziło. Bardzo z dużymi instytucjami podpisywali
Mhm.
umowy.
Mhm.
I to na bardzo dużą sumę. Że czym więcej człowiek człowieka zabije, zamorduje inaczej, to dostało bardzo dużo pieniędzy.
Hmm.
Skąd hasło? Towarzysz Gierek wziął, pomożecie?
No było takie hasło, tak. A to on gdzieś na Wybrzeżu to mówił chyba.
Tak.
Już nie pamiętam. No chyba tak.
A ja byłem akurat u rodziny na Wybrzeżu, bo mam tam rodzinę.
No. Mhm.
I mnie brat cioteczny zaprosił na te spotkanie. I Gierek przemawia tak. Mówi, mówi, mówi. Ja mówię, bracinku, kiedy on skończy pleskać?
Mhm.
Ten człowiek. Już mnie spać się chcecie. Albo ja pierdyknę siedzieć na fotel, będę spać, albo co? A wtedy tak wszyscy wstali i tak krzyknęli. Pomożemy! A ja krzyknąłem, pomożemy ciebie wypierdolić. Mhm.
Krzysiek, ale ja wiem, to ty dlatego nie chcesz...
Za mną stoi, wiesz kto?
Poczekaj. Poczekaj.
Ale czekaj, za mną stał, wiesz kto?
A Ja wiem, ale o tym żeśmy nagrywali film i się przypomniało.
Tajniak Ormowiec.
Tak, już
Podchodzi do mnie.
To już przedwczoraj chyba.
razy to powtarzam.
Ale Krzysiek, ja do czego innego zmierzam.
Podchodzi do mnie.
Tak.
Podchodzi do mnie.
Ty dlatego nie chcesz do szpitala iść, Krzysiek.
Czekaj, Rafał.
Albo do...
Podchodzi do mnie, klepie po ramieniu i pyta się tak.
No. No.
Co, wyłączasz?
Nie, prąd włączam, bo coś... O.
I co? Mnie klepie po ramieniu? Co pan powiedział? A ja mówię, a co ten pan mówi tam, co tam stoi na mównicy? A czy pomożemy? A ja mówię, ludzie krzyknęli, że chyba pomożemy. Ja powiedział, że pomożemy. A panie milicjancie, mówię, to pomoże. To może niedaleko. <laughs> To co on chce pływać na statku? Niech idzie i pływa. Jak on nie da rady zajść, to jemu pomożemy zajść. Mówię, na statek. Z boku każdy będzie pod ręce i zaniesiemy jego, mówię, tego pana, mówię, wysokiego.
Ja wiem, Krzysiek, ale zmierzam do tego, że ty nie chcesz dlatego do szpitala może iść, bo się boisz szpitala.
I
Krzychu, boisz się szpitala czy nie?
Boję się.
No.
Zobacz, ja teraz byłem w szpitalu.
Tak.
Na jakim łóżku leżałem, Martin?
No nie wiem właśnie. No opowiedz coś więcej na ten temat.
Nie wiesz?
W białostockim szpitalu jakimś byłeś pewnie.
Tak, w Gigancie.
W Gigancie. To miałeś pewnie takie nowoczesne łóżko.
Jaki to szpital? To jest, mówią, że najważniejszy szpital.
Takie elektryczne łóżka na pilota, że się wszystko podnosi.
Tam nie ma elektrycznych łóżek.
Ja widziałem. Widziałem takie.
Wiesz co, to by mogło pokazać.
No.
W telewizorze. Wszędzie. Ale nie na własne oczy. Przejrzyj sam na własne oczy szpital.
Opowiedz, Krzysiek, co ty widziałeś? Co ty byłeś tam?
Ja nie chcę tego szpitala znać.
No.
A mówią, o gigant! O gigant! To jest najlepszy szpital. Tam profesorowie, tam docenci, tam magistrowie, i habilitowani. Od czego oni habilitowani? Od strajku? Wiesz, o której przychodzili siostry myć chorych? Przychodzą?
Mów, bo ja nie wiem.
11 godzina. A było u nich w tym harmonogramie 8.
Mhm. Mhm. Że za mało ludzi, za dużo chorych pewnie jest. Nie zdążyli. Nie nadążyli.
Chorych pełno było.
No. Za mało pracowników mają.
Nie.
Na taką liczbę chorych.
Pracowników dużo.
No.
Tylko daj. Zobacz, czy siostra przyjdzie za darmo? Nie opatrunek zrobić?
Do ciebie?
Tak?
No nie, no bo ona musi przyjechać.
Łapkę wyciąga, jak pod kościołem.
No. No.
A w dwóch miejscach pracuje.
To jest prywatna.
To jej zawód jest.
Pracuje w laboratorium, pracuje w szpitalu.
Mhm.
Mało jeszcze. I bierze od 100 do 2000 złotych.
Taka natura ludzka, Krzysiek. Każdemu mało. Każdy chce więcej.
Każdy grabie, do siebie grabie, nie od siebie.
No tak, no tak.
Ja te przysłowie jeszcze tam na Wilkowie znałem. Tylko tam, gdzie ja mieszkałem, ci powiem, w tamtych czasach, to siostry jak przyjeżdżali robić zastrzyki, pielęgniarki inaczej, opatrunki i tak dalej.
Mhm.
Przyjeżdżali za darmo. Bo płaciło państwo. Oni byli wyznaczeni ze szpitala. I bez łaski musiała być na tą godzinę. A teraz co ona wyrabia ze mną? Ja mówię, na którą pani będzie? I wtedy mieli tak, kalendarz. Dziś mamy jaki dzień? Patrzę na kalendarz. Taki ten, aha. Przypuśćmy. Dziś siostra ma przyjechać. Przyjechała, mnie zrobiła, wyjmuje notatnik. 2 maj. Liczy. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. 7 maja O godzinie tam 18 wizyta u pana Krzysztofa. Opatrunki. Zapomnij tu, to tu nie zapomnij. Otwiera notes. Patrzy, a 7 maj. O cholera. Przypuśćmy na 18, a spuściło się na 19. Ja mam prawo skargę złożyć. Dlaczego się spóźniła? A teraz? A teraz zajechać do szpitala, żeby ja powiedział w tamtych czasach, że siostra się spóźniła, nie przyjechała na 18, tylko na 19, to wiesz co? Dyrektor był sam tak zbeszczyłby, żeby nie wiedziała, gdzie iść. I świadectwo wydałby negatywne. A teraz kto rządzi? Oni rządzą dyrektorami. Dyrektor jest taki. Wiesz co to? Mała orozatka. W sklepie jest taka.
Mhm.
Tak. Czy... Ale ty jeszcze, Rafał, wychowany po staremu, jak się można mówić.
No.
Rodzice słuchasz. A teraz co? A teraz co?
A teraz to
Odpowiedz. Jak się zachowują potomstwo do rodziców? Powiedz sam. Wulgarnie, słowo wulgarne. Kiedyś, żeby ja poszedł tako, jak mnie dokuczali i dokuczają pod bramkę, to by doszło do nauczycielki, do wychowawczyni w szkole. Raz to nauczycielka by zbyszczyła mnie. Oceny wystawiałyby ze sprawowania od razu w dół poleciałoby. Nie bardzo dobre, tylko tam czwórka, trójka byłoby. A tatuś by się dowiedział, to wiesz co byłoby? 7 dni ja byłem na stojąco, zupkę jadł. A teraz rodzice jedzą na stojąco 7 dni zupkę. Bo tak, idzie kolega do kolegi, mordę nadrzą, nabiją sobie, inaczej nie powiem. Przychodzi do domu, dogadują się, kolega z kolegą, ty, wyciągnij od starego. Nie mówię od tatusia, tylko od starego. A ile? 200 albo 300. Ten tam ogląda film w telewizorze, takie filmy, które wiesz, dla nich jeszcze małolatki. Wyłączy prąd. Powie, o, upadnie, o, ty mnie nabiłeś, pobiłeś, ja jedę na policję. A już wtedy była milicja. Ale już wtedy, żeby on pojechał na milicję, to milicja jego by nauczyłoby. Ale Paweł jakby przyjechałaby po dupie 80, to by nie wiedziałby, która i jeszcze by śpiewał wszystkich kolegów.
Takie lista by długo była u milicjanta, że zabrakłoby kartki A4, a może 10 kartek zabrakłoby A4. A teraz? O, taka karteczka to wystarczy. Bo on nie powie, że ty byłeś razem. On będzie milczeć. Zamilknie na 5 spustów i co policjant zrobi? Nic. Wypełni druczek, wyśle do poszkodowanego. Nie znaleźli mnie sprawcy. Umorzona sprawa. A widzieli naocznie tego człowieka. Tego przestępcę. Ale boją się, że idzie policjantka taka o, i może co? Taki jak Paweł, wysoki i zbudowany dobrze. Przejechać z liścia, że to padnie. Kiedyś milicjant to nie zdawał tak gazu, nie zdawał, a teraz tak. Milicjant jak zakończa służbę, musi zdać gaz, broń palną, ostrą i musi wszystko, mundur, wszystko, legitymację zostawić w szafce. I co chcesz, możesz z milicjantem zrobić, pobić i też ona nie powie, kto pobił nawet. Bo będzie bała się, bo powie tak, jeżeli powiesz dla kolegi swego,
Ale zaraz 22 już jest.
a mnie posadzą do pierdla, to wiesz, co z tobą będzie? Kaszka. Manna. Przychodzi do pracy. A czemu ty, Krysie, tak pobijana? Kolega pyta się. A ja szedłem ślisko, bo upadłem. Kłamie. Kłamie, oszukuje, nie mówi prawdę, bo boi się. Boją się policjanci. A jak przyjeżdżają do człowieka spokojnego, to jak nie, do mnie, to one się nie boją. Bo wiedzą, że ja nie pobiję, nie pójdę gdzieś, bo mnie rodzice tak wychowali. A teraz jak nie ma wychowania, nie ma wychowania, bo rodzice same pokrzywdzeni są. Jak chcieli rodzice, tak mają. Teraz kto rządzi? Syn, córka rodzicami. Nauczycielką rządzi. Do szkoły zajdzie, nogi na ławkę, nauczycielka powie zdejm. A on mówi tak.
O, proszę bardzo, telefon.
Zdejm.